Siebie. Co za arogancja!
Skończyliśmy? Zadowala cię to, czego się dowiedziałem?
Nie. Ale będzie musiało wystarczyć.
Dobra, bierz pióro.
Odpocznij, przygotuj się, popłacz sobie w kąciku. Zrób to, co zawsze robisz przed misją. Tylko rób to po cichu.
Dobrze. To więc lecimy.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Nie wiem, czy mi się uda za pierwszym razem go dopaść. Przecież to nie powinno być trudne. Ale dzisiaj jakiś taki jestem. Wiecie. Nie bardzo. Daleko?
Pożoga wojny trawi nasz kraj, a tysiące istnień poświęcane są w jego obronie.
Nie, nie tak daleko. Mm. Złapiesz się? Pewnie, czemu możesz się złapać?
Ciekawe, dokąd się tak śpieszy?
Nie wiem, tam będą potrzeba uczonych, żeby tam wejść, czy jak?
Zrobi sobie krzywdę. Nie rób tego więcej.
Może to flaga będzie? Czekajcie. Albo templariusz. Albo i nic. Albo już tu byłem, dobra. Nie będę marnował czasu. Tylko wezmę i tam pójdę.
Stoję tu dziś przed wami, by was przestrzec. Jeśli Ryszard zajmie Jaffę, Czy nie masz już nie zatrzyma go już na drodze do Jerozolimy.
Gdzie ten typ może być?
Musimy powstrzymać go, nim jego pochód naprawdę się rozpocznie.
Jerozolimy? Fajnie.
Nie, nie możesz tak robić, kiedy tylko zechcesz.
Ej, czy mógłbyś nie robić tego więcej?
<clears throat> Jest tu co, jakiś łucznik? Pewnie jest, dobra. To jest ten kościół przeklęty. Znaczy przeklęty, przerąbany. No i no, zostaw tą drabinę, zostaw.
Ciekawe, dokąd się tak śpieszy.
Tu gdzieś są... Sorry. Tu gdzieś są uczeni.
Uważaj, jak idziesz.
A ja mam się tam dostać. No ciekawe, czy będą im potrzebni ci uczeni, czy nie. I tędy po tym słupku. Ciebie, kolego, dopadnę, tak? Do tyłu masz lecieć, do tyłu. No i pięknie, padłeś. Teraz tam. Pamiętam to, ten moment. Hmm, tamtędy jakoś się dostanę? Dostanę się. Okej, gdzie jest łucznik?
Ale byś się łaskawie od-, odwrócił, czy coś w ten gust. Dobra.
Przed wami by was przestrzegł.
Gadaj co chcesz.
Jeśli Ryszard zajmie Jaffę, nic nie zatrzyma go już na drodze do Jerozolimy.
Biorę ich z ostrza, bo nie bardzo mi się
Musimy powstrzymać go, nim jego pochód naprawdę się rozpocznie.
chce ich na nich noży tracić.
To nasze miasto.
I tu gdzieś.
Zawsze nim było. I naszym obowiązkiem jest bronić go po kres życia.
Mam się tam jakoś dostać?
Krzyżowcy muszą zostać zniszczeni.
A ten co? Małpa jakaś. Yy, nie wiem, gdzie mam się dostać.
Chwała Salahadinowi, bowiem znalazł on odwagę, by stanąć w obronie naszej wielkiej cywilizacji.
No co za cep.
Nie śmiejcie wątpić.
A tu jest magazyn, ten. Zsynchronizowano z pamięcią przodka nagrywanie. Dobra. O Boże. Ale... O, ktoś się pojawił.
Co teraz, handlarzu niewolników?
Nie nazywaj mnie tak. Chcę im tylko pomóc. Tak samo jak kiedyś ktoś pomógł mnie.
Trzymanie ich w okowach to żadna pomoc.
Uratuj mnie!
W okowach? Tu są bezpieczni. Przygotowuję ich do nadchodzącej podróży.
No.
Jakiej podróży? Do życia w niewoli?
Byś mi jakoś drzwi otworzył, czy coś?
Nic nie wiesz. Byłem głupi, że cię tu sprowadziłem. Myślałem, że ujrzysz i zrozumiesz.
Rozumiem doskonale. Pokaż się.
O, wreszcie.
A, czyli chcesz zobaczyć tego, kto cię tu wezwał.
Nie ty mnie tu wezwałeś. Przyszedłem sam.
O, tu są jakieś ziomki.
Doprawdy? A kto zdjął rygle z drzwi? Oczyścił dla ciebie ścieżkę. Czy choć raz musiałeś wznieść ostrze przeciwko jednemu z moich ludzi? A? Nie. Wszystko to zrobiłem dla ciebie.
Dla ciebie.
Więc stań w świetle, a zrobię ci ostatnią przysługę.
Aha, no stoję. I zgadnę, mam ich zabić.
Teraz stoję przed tobą. Czego pragniesz?
Zejdź do mnie. Załatwmy to honorowo.
Dlaczego zawsze musi się to kończyć przemocą? Nie mogę ci pomóc, bo tego nie chcesz.
Aha.
A ja nie pozwolę zniszczyć mojego dzieła. Nie pozostawiasz mi wyboru. Zginiesz.
Dobra, chodź.
Nie wchodź tam, gdzie cię nie proszą!
Seni gözüm kapalı bile yenerim.
Chodźcie do mnie.
Farkında değilsin ama halihazırda kaybettin.
No nie.
Belki farkında değilsin ama
Nie mogę ich.
Nie ociągać się!
halihazırda kaybettin.
Skończcie z nim!
Kime boyun eğmek istiyorsun?
Pięknie się skontrowało.
Beni yenemeyeceksin.
Beni yenemeyeceksin.
Dobra, ile jeszcze mam was bić?
Beni yenemeyeceksin. Belki farkında değilsin ama halihazırda kaybettin.
Ale murek dostawał fajnie. Ty, tylko nie na te.
Kime boyun eğmek istiyorsun?
O, tak może być.
Seni gözüm kapalı bile yenerim.
Dobra, następny jakiś coś tego, ten.
Beni yenemeyeceksin.
Uff. Dostał wiejka.
Seni gözüm kapalı bile yenerim.
Zabijcie go wreszcie!
Beni yenemeyeceksin.
Ile was tu jeszcze?
Beni yenemeyeceksin. Belki farkında değilsin ama halihazırda kaybettin.
<laughs> W ścianę to wiesz co?
Kime boyun eğmek istiyorsun?
Co za niekompetencja!
Teraz nogę.
Co z wami?
Następny. Au. To bolało. Dobra. Idę po ciebie, facet.
Zabrać go ode mnie!
Aha. Dobra. Ten łucznik to... Y, a, tu jesteś. Wezmę sobie noże. Skąd ja wiedziałem, że będą potrzebne?
Tez durdurun onu!
Odejdź!
Dobra, kopię, mam cię w dupie.
Nie masz już dokąd uciekać.
Żegnaj.
Zdradź mi swoje sekrety.
Moja rola się skończyła. Bractwo nie jest na tyle słabe, by moja śmierć mogła je powstrzymać.
Jakie bractwo?
Nie tylko Al-Mualim ma plany co do Ziemi Świętej. Nic więcej ci nie powiem.
Skończyliśmy więc. Błagaj swojego Boga o wybaczenie.
Dawno nas opuścił. Opuścił mężczyzn i kobiety, których przyjąłem pod swój dach.
Co masz na myśli?
Żebracy, dziwki, ćpuni, trędowaci. Wydaje ci się, że to materiał na niewolników? Nie nadają się nawet do najpospolitszych zajęć. Nie. Brałem ich do siebie nie po to, by ich sprzedać, ale aby ich uratować. A ty i tak zabiłbyś nas wszystkich.
Nie. Czerpiesz zyski z wojny, ze zniszczonego życia.
Tak, oczywiście, że tak myślisz w swojej ignorancji. Odgradzasz swój umysł? Tacy jak ty robią to najlepiej. Nie widzisz w tym ironii?
Nie, zdaje się, że jeszcze nie. Ale zobaczysz.
No i po robocie. <coughs> A więc spierdzielamy. Żeby... Nie no. <laughs> Mam się z wami poganiać? Chcecie? Dobra, na, najpierw was rozwalę.
Niewierny, nie masz ze mną szansy. Bóg jest po mojej stronie.
O, chyba cię bolało.
Beni yenemeyeceksin.
Mamy czas już pół godziny nagrywam.
Seni gözüm kapalı bile yenerim.
No chodźcie, chodźcie. Czemu mnie pychasz? Ale będzie triple kill, ale nie. Mało brakowało, było triple kill. E, do biura, tak? Dobrze. Niech będzie do biura. E, ty. Nie wiem, nie chcę mi się iść bardzo do tego ogrodu. O, fajnie. Się schowam. Będzie trochę spokoju przynajmniej. Ale głupie, jakby nie mógł tu wejść, naprawdę. Dobra, teraz pomyśleć, jak ja tam, tam wejść mam. Jakiś łucznik. Mam tu trzy noże. Teraz prawdopodobnie dostaniemy więcej tych noży sobie do rzucania. Dobra, nad nimi.
Czy on postradał zmysły?
Miałem się złapać, ale to jest kit. <clears throat> Nie, on naprawdę jest nienastępny. Aj, byle do tego biura i z bani, że tak powiem. Yo, jump. Tamtędy.